Środa, osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego, kolejna środa, kolejny gość. Dzisiaj osoba, na którą bardzo długo czekałem i cieszę się, że ją mogę przywitać na moim balkonie, ponieważ jest to wyjątkowo interesujący człowiek. Nie znam go do tej pory osobiście, to być może wy, moi drodzy widzowie, znaliście go, ale ja dzisiaj, tak jak powiedziałem, po raz pierwszy goszczę go na moim balkonie. Jest to Paweł Bongilaj, który prowadzi szkołę.
Bongilaj.
Znowuż mi się zdarza po raz drugi ten błąd, mam nadzieję, że mi wybaczysz, dlatego przejdę od razu na ty, jeżeli nie masz nic przeciwko temu, Paweł.
Tak, jak najbardziej.
Okej, tak więc cieszę się, że goszczę Pawła i widzicie, jesteśmy w kurtkach, czyli zaczyna się zimno robić, będzie wyzwanie, gdzie nagram następne balkonowe pogaduchy, ale tu od razu nasuwa mi się pewna rzecz, Paweł. Widziałem twoje zdjęcia w rzece, w stawie, czy gdzieś, to było dosłownie parę tygodni temu. Jak żeście to wytrzymali? Jak ty żeś to wytrzymał? Bo ja sobie tego nie wyobrażam. Widzisz, mamy już lekką, taką lekką zimową temperaturę, a widziałem, że się tam pac do tej wody.
Tak, mam okazję w tym roku zacząć morsowanie, bo tak można powiedzieć, że zaczęliśmy z przyjaciółmi i wykorzystuję do tego każdą chwilę. Jeśli jestem gdzieś na wycieczce w górach, bardzo lubię chodzić po górach i jest jakieś jeziorko i akurat czuję się na tyle fizycznie, że, że mogę do niego wskoczyć, to wchodzę. Oczywiście przed tym jest przygotowanie. To nie tak, że rozbieram się i już szybko do wody, tylko są ćwiczenia oddechowe, jest rozgrzewanie i dopiero wtedy czuję się wewnętrznie, mentalnie gotowy na to, żeby w ogóle wejść do takiej wody, zanurzać się, no i trochę w niej posiedzieć. Teraz raczej już nie ma pływania, tylko wchodzę. Ostatnio mi się udało z kolegą nad Dunajem, umówiliśmy się specjalnie w tym celu i woda miała temperaturę siedem stopni przy brzegu, może było sześć tam, gdzie my żeśmy weszli, ja się zanurzyłem po całą szyję, wytrzymałem szesnaście minut, ale muszę szczerze powiedzieć, że było to już dla mnie troszkę za dużo, dlatego że potrzebowałem prawie półtorej godziny, żeby do siebie dojść, żeby z powrotem ciało mogło się zagrzeć, więc robimy to małymi krokami, przygotowujemy się do tego długo. Zapraszam chętnych, bo jeśli ktoś by chciał chętnie tak samo dołączyć, to jak najbardziej. Jest to na pewno bardzo zdrowe, uodparniające całe ciało fizyczne.
Nie wiem jak z naszymi widzami, ale ja ci powiem serdecznie dziękuję, z tego na pewno nie skorzystam, ale z czego zapewne bym chętnie skorzystał, to jest nasz drugi temat, ten, o którym żeśmy do tej pory rozmawiali, a mianowicie twoja e, szkoła sportów walki.
Powiedziałbym raczej nie sportów, to jest takie bardzo ważne, sztuk walki.
Myślę, że to jest bardzo ważna różnica. Wiele ludzi na całym świecie, którzy tylko gdzieś tam oparli się o sztuki walki w formie no, zesłyszanej z telewizji, z programów, od znajomych, błędnie nazywa je sportami walki. Jest przepływowość faktycznie sztuk walk w sporty walki lub w systemy walki, ale jednak jest to ogromna różnica. Sztuki walki przede wszystkim głównym ich zadaniem jest rozwój człowieka wewnętrzny, mentalny i fizyczny, zarówno przygotowanie człowieka do życia psychiczne, przede wszystkim z tego względu, żeby człowiek umiał poradzić sobie z własnymi lękami, z własnymi emocjami, z agresją, więc to jest takie bardzo, bardzo ważne. Myślę, że nawet w dzisiejszych czasach
Podejście psychologiczne, można by powiedzieć, albo ta walka z własnymi wewnętrznymi strachami, obawami, bo to dzisiaj chyba też staje się takim psychologiczno, nie wiem, zdrowotnym problemem dla wielu ludzi.
dokładnie, bardzo, bardzo. Dokładnie tak. Natomiast rozwój sport walki jak najbardziej może być, bo przecież można wziąć udział w jakiejś rywalizacji sportowej, gdzie są już w, w koło jakieś ograniczenia, to wolno, tego nie wolno, tak? Czyli są jakieś zasady, które ograniczają, walczymy o coś, nie wolno uderzać w twarz, kopiemy tu, tak? Więc ma przepływowość sztuka walki w formę sportu walki jak najbardziej. Z kolei tak samo w systemy walki. I tutaj jiu-jitsu jest właściwie pod tym względem najbardziej popularne, bo ono ma przepływowość i w systemy walki pracy przede wszystkim na całym świecie służb mundurowych dla wojska i dla policji.
Mhm.
To jest bardzo istotne. Systemy walki. Czym są systemy walki? No one są do wykorzystywania w konkretnym celu. Jeśli systemy, jeśli sztuki walki są wykorzystywane w służbach mundurowych przez wojsko, no to ten system walki rozwija się pod kierunkiem, no oczywiście likwidowania, tak, no nie ma innego wyboru, wiadomo, czym zajmuje się służba wojskowa.
Mhm. Likwidacji czy utylizacji, tak, likwidowania, dokładnie. Czyli policja się bardziej specjalizuje na obezwładnieniu czy jakkolwiek.
Natomiast właśnie i tutaj jeśli chodzi o pracę policji, policja podchodzi już tutaj w kierunku systemów walki do obezwładnienia, do, do poradzenia sobie z przestępcą, z kimś, kto, kto stawia opór, tak, żeby nie zrobić mu krzywdy, albo jak najmniejszym, po najmniejszym takim, w takim kierunku, no żeby po prostu nie, nie z, z, uniemożliwić człowiekowi kolejnych tych celów jakichś tam agresywnych, których, które, które tam w tam, w tam danym momencie zaistniały. Tak.
Rozumiem, ale teraz powiedz mi, bo nasuwa mi się taka być może codzienna sytuacja, jadę metrem czy jakkolwiek gdzieś i dochodzi do jakiejś takiej sytuacji niepewnej. Czyli pierwsza rzecz oczywiście pewna psychika, czyli czuję się pewniej, lepiej, bezpieczniej, bo jestem pewny siebie. Druga rzecz, jakieś umiejętności obronienia się, czyli inaczej mówiąc to, coś powiedział w ramach tych policyjnych szkoleń, czyli ja jako osoba cywilna czy osoba prywatna chciałbym się trochę też pewniej poczuć w ramach jakiegoś obezwładnienia czy własnej tej obrony. Jak to wygląda w twojej szkole, czy w e, tych umiejętnościach, które chcesz przekazać?
Tak, dokładnie to, to uczą ogólnie sztuki walki. Jeśli chodzi o jiu-jitsu, tam też występuje sztuka kobudo, sztuka tai chi, sztuka kenjutsu, karate, ale jeśli ktoś w ogóle nie zajmuje się sztuką pod kątem filozofii japońskiej czy chińskiej, to prowadzę też zajęcia z samobrony, gdzie tu jest ta przepływowość, to co powiedziałeś, dla ludzi, którzy chcą zobaczyć takie proste elementy, co mogą wziąć dla siebie ze sztuki walki na ulicę, jak sobie poradzić, na co zwrócić uwagę, jak rozmawiać z, z agresorem.
Mhm. Napastnikiem, przeciwnikiem, agresorem, tak, tak.
Dokładnie, więc, więc to wszystko w naszej szkole występuje, są zajęcia od najmłodszych do najstarszych. Właściwie jeśli chodzi o jiu-jitsu, nie ma tu ograniczeń wiekowych, bo każdy słucha swojego ciała, więc to jest bardzo ważne, nie, że ktoś przyjdzie, a nie dam rady tego zrobić, nie dam rady, to nie dam rady, dziś nie dam rady, może za miesiąc, za dwa, za rok dam radę, więc tutaj dokładnie, oczywiście, oczywiście.
Mhm. Kwestia też treningu na pewno, bo wiadomo, ja jako osoba już w pewnym wieku nie mam tej kondycji, jeżeli biegnę do autobusu, to po trzydziestu metrach myślę, że już dostaję zawału serca, czyli trenując u ciebie nie tylko e, nabieram pewności siebie, ale także poprawiam swoją kondycję. No i te umiejętności samoobrony, o której właśnie mi tutaj opowiadasz.
Tak, na pewno, przede wszystkim.
A powiedz mi jeszcze inną rzecz, jeżeli się mogę tak wtrącić. E, wiem, że miałeś różnych sensejów, nauczycieli, czy jak to się fachowo nazywa, i byłeś także poza e, granicami, czyli wiem, że pochodzisz z Oświęcimia. To mi się bardzo podoba, bo jak niektórzy już zauważyli, z Oświęcimiem wiążą mnie też moje e, wcześniejsze, wieloletnie kontakty. O tym opowiem być może kiedyś przy jakiejś okazji. To nie dzisiaj jest ten temat, ale wspomniałeś o Okinawie. Co cię łączy z Okinawą?
Tak, ta szkoła tutaj w Austrii powstała gdzieś rok temu. Idea tego była bardzo, bardzo, bardzo dawno, jeszcze od dziecka. Zaczynałem w Oświęcimiu, tam jest główna szkoła, której, którą prowadzi sensei Przemysław Wiśniewski, jest moim nauczycielem. Szkoła się rozwijała, bo powstaje, powstał następny odłam z kolei Nowa Słupia, Góry Świętokrzyskie.
Mhm.
I teraz trzeci odłam, ja w Austrii, Szkoła Dalekowschodnich Sztuk Walk. Mamy też te kolory inne, bo szkoła właśnie ma emblemat czarno-biały i to jest główny emblemat naszej szkoły.
Mhm.
W Nowej Słupi emblemat występuje w kolorze zielonym, a u nas w Austrii w kolorze czerwonym. Jest to taki sygnał rozpoznawczy. No i właściwie dzięki mojemu sensejowi Przemysławowi Wiśniewskiemu, Shihanowi Przemysławowi Wiśniewskiemu zawdzięczam to, że mam ten kontakt do mistrzów bezpośrednio na Okinawę. Jest ich tam kilku, bo każdy jest od czegoś innego. Jest Masayoshi Umeda Sensei, u którego uczę się tai chi. Jest Onaga Sensei, u którego trenujemy kobudo. I jest Hamamoto Sensei, u którego trenujemy kenjutsu i miałem okazję dwa lata temu zdać egzamin z szermierki japońskiego miecza, bo tak, bo tak, taka jest, takie jest rozłożenie, przekaz na język polski, czym jest kenjutsu. Z rodu prawdziwych samurajów. I, i, i to jest cztery lata ma Masayoshi Umeda, jest czternastym sukcesorem faktycznie z rodu samurajów i ja jestem jego jedynym przedstawicielem szkoły tutaj, znaczy przedstawicielem, nauczycielem w tym kierunku tu właśnie w Austrii. Sensei Przemysław Wiścielski jest w Polsce, ja jestem tu w Austrii.
Tutaj, drodzy widzowie, Paweł już mi trochę wcześniej opowiadał tą historię. Ta historia jest niesamowita i ja się cieszę, albo myślę, myślę, że dzisiejsze nasze spotkanie to nie będzie też pierwsze i ostatnie spotkanie, tylko tutaj powrócimy do tych tematów, bo też y, opowiadaliśmy o tych różnych sztukach walki, o których ja nawet nie miałem pojęcia. Kobudo, kenjutsu, jiu-jitsu, no jiu-jitsu znam, inne formy popularnych słownictwa znam, ale... Ale co mi się podoba, że ty jesteś wszechstronny, czyli praktycznie też masz e, różne inne mentalne rzeczy, czy jakby to powiedzieć techniki, nie wiem, tutaj ty jesteś fachowcem i wkraczasz też w duszę albo w ciało, jeżeli tak się mogę określić.
Tak, oczywiście. Wiele ludzi na świecie nie wie o tym, nie zetknąwszy się ze sztukami walk, czy, czy zetknąwszy się jakoś tak powierzchownie, że to jest też droga wewnętrzna człowieka. To jest przede wszystkim radzenie sobie z emocjami, polega na pracy z własnym sobą w środku, nie tylko na to, co jest na zewnątrz, nie tylko ciało, nie tylko ten stres zewnętrzny, ale też moja, mój cały, moja cała strona taka duchowa.
Mhm.
No oczywiście nie mówię tutaj o jakichś kierunkach religijnych, bo to nie do tego zmierzam i to w ogóle nie o to chodzi, tylko chodzi o ten wgląd w siebie samego, w moje wnętrze, jak ja się czuję, kim ja jestem, co robię, jak robię, jak sobie radzić z tymi emocjami, ale w to, co też wierzę lub nie wierzę.
Mhm.
I to jest ta cała praca. Ja też od niedawna zacząłem prowadzić medytacje prowadzone z udziałem gongów. Tutaj uważam to za taką formę właśnie pracy takiej duchowej, wewnętrznej, bo to rozumiem przez słowo duchowe.
Wejścia w siebie.
Właśnie wejście w siebie, sprawdzenie w siebie, zrobienie tego porządku. No i to, to na pewno jest takim też rezultatem panowania nad różnymi swoimi emocjami.
Emocjami, tak, tak, tak.
Tak.
Zresztą myślę, że dzisiaj e, ta agresywność i przez to dynamikę życia, telefon komórkowy szybko, mamy ciśnienie w naszej pracy, e, w domu być może stres i tak dalej, i tak dalej. I z tym wiele osób chyba sobie nie radzi. Dlatego, tak jak powiedziałeś, takie wyciszenie w tych technikach gongowych, być może cię odwiedzę raz w twojej szkole, w, w którym becirku ta twoja szkoła jest, ja wiem.
Zapraszam serdecznie. To jest dwunasty becyrk.
Tak, dwunasty becir.
Dwunasty becyrk, tak.
E, odwiedzę cię i być może byśmy pokazali naszym widzom trochę e, tych różnych technik, które tu masz, bo takie wkroczenie w siebie, czy wejście w siebie i uspokojenie własnego organizmu, że się tak wyrażę, może być nie tylko dla starszych, młodszych lub średnich, ale chyba dla każdego, z tego co tak przypuszczam.
Tak, dla każdego. Na, na medytację do mnie nawet przychodzi chłopczyk, który ma dziesięć lat. Także to, to nie ma w ogóle znaczenia wiek, tak?
Mhm.
Przychodzą ludzie w starszym wieku, jak i w młodszym wieku, nie? To jest całkowicie jest dla wszystkich.
I tu ruszyłeś też temat e, młodszych, czyli o tym dziesięciolatku teraz powiedziałeś, ale robisz też różne programy lub różne takie e, atrakcyjności dla najmłodszych.
No tak, zajęcia są prowadzone od szóstego roku życia. Chcemy też ruszyć z programem dla dzieci jeszcze młodszych, z koleżanką, która prowadzi i w szkole refleksologię, i stawia bańki, i masaże, i zajmuje się pracą psychologiczną z ludźmi.
Mhm. Mhm.
Mamy pomysł na prowadzenie zajęć pod kątem dzieci przede wszystkim, takich właściwie młodszych jeszcze do właściwie szóstego roku życia, więc tutaj jest no, zadanie na pewno dla mam i tat, tatów, tat, tak?
Nie przejmuj się, tatusiów, tak, bo ja się przyznam, Paweł, że po czterdziestu latach bytu w Austrii e, też mi się zdarzają różne faux pas.
Tatusiów, o! Tatusiów? No, okej.
Najczęściej, ale jak widzę w nazwiskach moich gości, tak więc pozostajemy przy tatusiów.
To tatusiów. Tak, zadanie, że na takie zajęcia na pewno też oni no, są zobowiązani wziąć udział, jeśli jest dwulatek, tak?
Mhm.
Bo sam, sam nie zostanie na takich zajęciach. Pomysł jest taki, żeby to była taka medytacja dla dzieci połączona ze sportem, z ruchem. No, będą na pewno te zajęcia trwały około czterdzieści pięć minut, nie za długo. To jest pomysł na, na przyszły rok. Były już próby w tym kierunku, być może jeszcze niewiele ludzi o tym wie. Zgłoszeń było kilka, dwóch, trzech, ale zadziało się to, co wszyscy wiemy i, i nie, nie mogło, nie mogło być dalej możliwości rozwoju w tym kierunku.
Czyli rozumiem, że teraz jeszcze te trzy tygodnie do końca listopada musisz mieć zamknięte, czy masz zamknięte, no bo jak można by było z maskami trenować, ale mam nadzieję, biorąc pod uwagę naszą rozmowę, że ten ciężki okres jakoś też poradzi sobie, zresztą chyba jako e, nauczyciel tych sztuk, sztuk walki, e, jesteś przyzwyczajony do niełatwych sytuacji i, i mam nadzieję, że no, po otwarciu czy zakończeniu tej, tej e, że tak powiem, kwarantanny, znowuż będzie można ciebie w dwunastej dzielnicy odwiedzić.
Tak, oczywiście. No, zapraszam serdecznie, tym bardziej, że tak jak mówię, zajęcia są prowadzone dla no, różnych grup wiekowych, od najmłodszych, od szóstego roku życia na dzień dzisiejszy, do, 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 dokąd człowiek się czuje na siłach właściwie, więc nie ma tu ograniczenia wiekowego.
Tym bardziej, że twój nauczyciel z Okinawy, tak jak wspomniałeś, osiemdziesiąt cztery lata, piękny wiek i jeszcze na pewno totalnie aktywny.
Dokładnie. Tak, całkowicie tak. Także tu pod tym względem nie ma żadnej jakiejś, nie ma żadnego ograniczenia. Jest wiele faktycznie sportów, gdzie no jest ograniczenie zdrowotne, fizyczne.
Tutaj tego ograniczenia nie ma. Jeśli chodzi o jiu-jitsu, wiadomo, że jeśli ktoś nie czuje się na siłach, ma problemy z kręgosłupem, wtedy może trenować coś innego, prawda? Może trenować na przykład kobudo, gdzie tutaj kobudo wzmacnia bardzo mocno biodra, ramiona, więc nawet jest wskazane, świetnie rozwija motorykę dziecka, czy w ogóle dorosłego człowieka, który w ogóle nie miał kontaktu przez całe swoje życie z jakimkolwiek sportem.
Mhm. Paweł, e, nasz czas dobiega końca. Cieszę się, że naprawdę wcześniej żeśmy bardzo długo rozmawiali. Też teraz, aha, przypominasz mi, dziękuję Ci serdecznie. E, zanim jeszcze się pożegnamy, e, chciałbym Ciebie się spytać, bo tu widzę e, całą masę ulotek. Oczywiście dzisiaj niestety nie mamy czasu e, dokładnie ich omówić, ale myślę, że zrobimy jeszcze drugi jakiś reportaż u Ciebie w e, szkole, w dwunastej dzielnicy. Ciało, umysł, dusza. To żeśmy już zahaczyli, ale czy mógłbyś mi powiedzieć trochę więcej o tym, co tutaj widzę? Reiki, bańki i tak dalej, i tak dalej. E, jakie to są techniki lub o co tutaj właściwie chodzi w tej informacji?
Tak, szkoła się rozwija nie tylko w kierunku sztuk walk czy sportów walk, ale rozwija się przede wszystkim też w tematyce ogólnie rozwoju człowieka.
Mhm.
Jest kolega, który zaczyna prowadzić kundalini jogę, koleżanka, która prowadzi panorytmia, to jest inaczej też powszechnie znana taka medytacja w ruchu, tym co się zajmuje też tai chi, można powiedzieć słowiańska taka joga.
Mhm. Mhm.
Być może będzie też w przyszłym roku hatha yoga, to jest forma jogi bardziej zajmująca się ciałem. Jest też nauczycielka, która prowadzi refleksologię, reiki, stawia bańki metodą tradycyjną, bańki chińskie, więc jest różno dużo, dużo różności w naszej szkole pod kątem, tak, pod kątem pracy z sobą samym.
Mhm. I różnych tematów, dokładnie.
Więc bardzo serdecznie zapraszam. Ja wierzę bardzo, że nasza szkoła przejdzie w ogóle w temat takiej, takiego stowarzyszenia polskiego, gdzie nie będzie tutaj tylko sztuka walki tym głównym centrum, ale też również, również inne kierunki, bo mamy, tak jak mówię, medytacje, które ja prowadzę, jest też masaż misami tybetańskimi, który właściwie ja robię.
Mhm.
I, i, i tak jak mówię, no Kundalini Yoga jest, jest trener do Kundalini Yoga, jest koleżanka, która robi panorytmię, wszystko jest fajny, nowy pomysł na przyszły rok, żeby po prostu szkoła się rozwijała i każdy znalazł coś ciekawego dla siebie.
Pozostanie mi tylko zdeklarować jedną obietnicę Tobie. Poznałem Cię dzisiaj. Bardzo się cieszę, że Ciebie dzisiaj poznałem. I drodzy widzowie, ja myślę, że w kontekście tego, co Paweł mi wszystko naświetlił, nie jestem zmuszony, ale chętnie udam się do dwunastej dzielnicy Twojej szkoły. Poznam też Twoich przyjaciół, Twoich znajomych, którzy dokładniej Wam naświetlą, O koncepcie, o tych właśnie rzeczach zdrowotnych, o tych podejściach do poprawienia swojego samopoczucia, swojej kondycji, także sportu. I pozostanie mi tylko powiedzieć, Paweł, serdecznie Ci dziękuję. Paweł Bongilaj, teraz dobrze sobie wypowiedziałem, ale Paweł, cieszę się naprawdę, że byłeś i do następnego razu. Widzimy się tym razem u Ciebie w dwunastej dzielnicy.
Dziękuję ślicznie, zapraszam serdecznie i do zobaczenia.